Zastanawialiście się kiedyś, co się z nami dzieje po przekroczeniu progu śmierci? To pytanie, które łączy ludzkość, ponieważ prędzej czy później wszyscy odbywamy tę podróż. Codziennie 150 tysięcy dusz opuszcza ten świat. Pewnego dnia nadejdzie nasza kolej. Ale dokąd idziemy? Niektórzy mówią, że do nieba, inni do piekła, niektórzy wierzą, że będzie to to samo uczucie, co podczas snu, stan nieświadomości, a może istnieje inna prawda. Zbadajmy, korzystając z jedynej, niezachwianej prawdy, jaką mamy, Biblii, co ona nam objawia na temat ostatecznego przeznaczenia ludzkości po śmierci. Wyobraź sobie stanie przed horyzontem, gdzie koniec nie jest naprawdę końcem, ale portalem do wiecznego i wspaniałego początku. Śmierć to nieuniknione wydarzenie, które tak bardzo nas intryguje i niepokoi, jest postrzegane inaczej przez oczy wiary chrześcijańskiej. Nie jest to punkt końcowy, ale punkt przejścia. Nie przepaść ciemności, ale świt nowego istnienia. Istotę tej podróży poza śmierć ujęto elokwentnie przez apostoła Pawła, gdy wyraża w swoim liście do Filipian, w rozdziale 1, werset 21, fundamentalną prawdę wiary chrześcijańskiej. Dla mnie życie to Chrystus, a śmierć to zysk. Ta deklaracja odzwierciedla głębokie zrozumienie śmierci nie jako straty, ale jako nieocenionego zysku. Życie jest ciągłą możliwością służenia i chwały Chrystusowi, podczas gdy śmierć jest bramą do wiecznej społeczności z Nim. Obietnica nieba jest kotwicą, która utrzymuje mocno nadzieję chrześcijańską. Objawienie w rozdziale 21, werset 4, oferuje pocieszającą wizję ostatecznego przeznaczenia wiernych. Miejsca, gdzie nie będzie więcej łez ani bólu. Ten opis nieba nie jest tylko zaprzeczeniem dolegliwości życia ziemskiego, ale pozytywnym potwierdzeniem pełni życia i radości, które Bóg przygotował dla tych, którzy Go kochają. W sercu tej niebiańskiej nadziei leży obietnica nowego stworzenia. Sam Jezus w Janie, rozdziale 14, wersety od 2 do 3 zapewnia nas, że przygotowuje dla nas miejsce. Mówi: w domu mojego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam. Idę przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, powrócę i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Ta obietnica Jezusa nie jest tylko pocieszeniem w czasach żałoby, ale zapewnieniem, że śmierć wiernych nie jest ostatecznym rozstaniem, ale krótką przerwą przed radosnym ponownym spotkaniem. Rzeczywistość nieba wyzwala naszą wyobraźnię. Pierwszy list do Koryntian w rozdziale 2, werset 9 ujmuje tę prawdę, stwierdzając, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani do serca człowieka nie przyszło, co Bóg przygotował dla tych, którzy Go kochają. Niebo jest więc więcej niż tylko celem. Jest kulminacją relacji miłości i wierności między Bogiem a Jego dziećmi.
Refleksja nad tą obietnicą nieba zachęca nas do życia w sposób, który odzwierciedla nasze niebiańskie obywatelstwo. List do Kolosan w rozdziale 3, werset 2 zachęca nas do myślenia o rzeczach, które są w górze, a nie o tych, które są na ziemi. Ta niebiańska perspektywa inspiruje nas do życia w sposób, który czci Boga, do głębokiej miłości wzajemnej i do strzeżenia naszych serc przed rozproszeniami i złudzeniami tego świata. Rozważanie o przeznaczeniu wiernych w niebie prowadzi nas do kluczowego pytania. Jak żyjemy dziś? Czy nasze życie zbliża nas do Boga, rozwijając z Nim i z innymi relacje, która odzwierciedla miłość, łaskę i miłosierdzie znalezione w Chrystusie? Obietnica nieba nie jest tylko pocieszeniem na przyszłość, ale wezwaniem do świadomego i pełnego nadziei życia w teraźniejszości. Obietnica nieba jest źródłem głębokiej nadziei i radości dla chrześcijanina. Przypomina nam, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowej, wspaniałej rzeczywistości z Bogiem. Jako tacy jesteśmy zachęcani do życia naszym życiem na ziemi z celem i pasją, wiedząc, że nasze ostateczne przeznaczenie jest miejscem nieopisanego piękna, bezwarunkowej miłości i wiecznej radości. W naszej podróży po zrozumienie wiecznych prawd objawionych w Biblii napotykamy koncepcje, które przez wieki były interpretowane na różne sposoby. Dwa z tych pojęć, czyściec i sen duszy, były tematami intensywnej dyskusji i spekulacji. Jednak gdy zagłębiamy się w Pismo Święte, znajdujemy jasność, która rozprasza mgły wątpliwości i nieporozumień, prowadząc nas do głębszego zrozumienia tego, co Bóg objawił o ostatecznym przeznaczeniu ludzkości. Pomysł czyśćca, miejsca oczyszczenia po śmierci, gdzie dusze przygotowują się do wejścia do nieba, nie jest wspomniany w Piśmie Świętym. Pojęcie to zakorzenione jest bardziej w tradycjach ludzkich niż w Słowie Bożym. Biblia uczy nas, że przez ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu otrzymujemy całkowite oczyszczenie z naszych grzechów. W liście do Hebrajczyków, rozdział 10, werset 17, Bóg zapewnia nas: i ich grzechów oraz ich bezprawia już więcej nie wspomnę. Pokazuje to, że dla tych, którzy są w Chrystusie, nie ma potrzeby dodatkowego oczyszczenia po śmierci, ponieważ Jezus zapłacił pełną cenę raz na zawsze. Z drugiej strony koncepcja snu duszy sugeruje, że po śmierci ludzie wchodzą w stan nieświadomości do czasu powrotu Chrystusa. To rozumienie często wynika z fragmentów opisujących śmierć jako sen. Jednak dokładna analiza tych tekstów ujawnia, że ten język jest używany jako metafora opisująca śmierć ciała, a nie stan duszy. W Ewangelii Łukasza, rozdział 23, werset 43, Jezus mówi łotrowi na krzyżu: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju.
Ta obietnica natychmiastowości przeczy idei okresu oczekiwania w nieświadomości. Ponadto apostoł Paweł wyraża w liście do Filipian, rozdział 1, wersety 23 i 24, głębokie pragnienie odejścia z tego życia i bycia z Chrystusem, co jest znacznie lepsze. Nie mówi o przerwie snu czy nieświadomości, ale o bezpośrednim przejściu do obecności Pana. W drugim liście do Koryntian, rozdział 5, werset 8, Paweł ponownie potwierdza te przekonanie, stwierdzając, że woli być nieobecny w ciele i obecny u Pana. Te fragmenty wskazują na ciągłość świadomości i osobistej egzystencji po śmierci. Reflektując nad tymi prawdami, jesteśmy zaproszeni do spojrzenia poza ziemskie i tymczasowe troski, skupiając naszą nadzieję i wiarę na tym, co jest wieczne. Zrozumienie, że w momencie, gdy opuszczamy ten świat, jesteśmy natychmiast przyjęci do obecności Boga, oferuje ogromny komfort i zmieniającą perspektywę na życie i śmierć. Nie tylko zachęca nas to do życia życiem, które czci Boga tutaj i teraz, ale także do patrzenia w przyszłość z ufnością i nadzieją, wiedząc, że nasza wieczność jest bezpieczna w Chrystusie. Ta biblijna wizja przeznaczenia po śmierci eliminuje strach i niepewność, zastępując je pokojem, który przewyższa wszelkie rozumienie. Motywuje nas do dzielenia się tą nadzieją z innymi, aby mogli również poznać bezpieczeństwo i miłość znajdowaną w Jezusie Chrystusie. Robiąc to, nie tylko spełniamy nasze najwyższe powołanie, ale także pomagamy oświetlić drogę dla tych, którzy wciąż szukają odpowiedzi. Podsumowując, Biblia oferuje nam jasną i pełną nadziei wizję tego, co dzieje się po śmierci. Trzymając się tej prawdy, możemy stawić czoła naszym dniom na ziemi z celem i radością i patrzeć na śmierć nie jako na koniec, ale jako na portal do nowego i wspaniałego istnienia z naszym Zbawicielem. W sercu wiary chrześcijańskiej leży prawda, która rezonuje przez wieki. Prawda, która kształtuje przeznaczenie każdej duszy, która stąpa po tej ziemi. Jest to rzeczywistość ostatecznego sądu, momentu transcendentalnej wagi, który czeka nas wszystkich po ostatnim oddechu życia. Pismo Święte w liście do Hebrajczyków 9, werset 27, przyprowadza tę rzeczywistość do centrum naszej uwagi, jasno stwierdzając, że człowiekowi jest dane umrzeć tylko raz, a po tym następuje sąd. Ten fragment podkreśla nie tylko nieuniknioność śmierci, ale także nieuchronną prawdę, że nastąpi po niej sąd. Wspaniała narracja biblijna prowadzi nas ścieżkami, gdzie sprawiedliwość Boga i Jego wieczne miłosierdzie spotykają się. Ujawnia nam, że ostateczny sąd nie jest zwykłym ćwiczeniem władzy czy autorytetu, ale boskim aktem, gdzie sprawiedliwość doskonała jest objawiona. Dla tych, którzy przyjęli Chrystusa, ten sąd jest bramą do wieczności u boku Stwórcy, gdzie nie będzie więcej płaczu, bólu ani cierpienia. Obietnica nowego życia w nowym niebie i nowej ziemi jest nadzieją, która podtrzymuje wiarę wierzących. W Ewangelii Mateusza 25, wersety od 31 do 46, Sam Jezus daje nam żywy obraz tego, czego można się spodziewać w ostatecznym sądzie. Opisuje, jak Syn Człowieczy przyjdzie w swojej chwale, w towarzystwie wszystkich aniołów i zasiądzie na swoim chwalebnym tronie. Wszystkie narody zostaną zgromadzone przed Nim i On oddzieli ludzi od siebie, jak pasterz oddziela owce od kóz. Ci po Jego prawicy, owce, są witani w królestwie przygotowanym od założenia świata, ponieważ w swoim życiu karmili głodnych, dawali pić spragnionym, przyjmowali obcych, ubierali nagich, opiekowali się chorymi i odwiedzali więźniów. Zrobili to dla najmniejszego z ich braci, a więc dla Chrystusa. Z drugiej strony kozy, po lewej stronie to ci, którzy widzieli te same potrzeby i odmówili działania, ignorując tym samym samego Chrystusa w swojej obojętności. Przez to potężne nauczanie Jezus podkreśla, że ostateczny sąd będzie brał pod uwagę akty miłości, współczucia i miłosierdzia, które każdy okazał w życiu. Ujawnia, że wiara, która ratuje, jest wiarą, która wyraża się w aktywnej miłości i autentycznej trosce o bliźniego. Głębia tego sądu jest jeszcze bardziej zbadana w listach. W drugim liście do Koryntian 5, werset 10. Paweł przypomina nam, że wszyscy bez wyjątku staniemy przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał według tego, co zrobił, będąc w ciele, czy to dobre, czy złe. Ten werset nie tylko ponownie potwierdza pewność sądu, ale także podkreśla indywidualność tego boskiego spotkania. Każda akcja, każde słowo, każda myśl zostanie ujawniona. Jednakże ważne jest, aby pamiętać, że nadzieja chrześcijanina nie opiera się na własnej sprawiedliwości, ale na sprawiedliwości Chrystusa. List do Rzymian 8, werset 1 zapewnia nas, że teraz nie ma potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Wiara w Chrystusa i Jego ofiarę na krzyżu przynosi nam obietnicę zbawienia. Obietnicę, która przemienia strach przed sądem w radosne oczekiwanie bycia na zawsze w obecności Boga. Gdy zanurzamy się w tę prawdę, stajemy przed rzeczywistością naszej własnej śmiertelności i powagą życia, które odzwierciedla wartości Królestwa Bożego. To jest zaproszenie wiary chrześcijańskiej. Żyć nie dla siebie, ale dla tego, który nas najpierw umiłował i wezwał nas do życia służby i miłości do bliźniego. Tak więc podczas gdy kroczymy po tej ziemi, niech nasze serca i nasze działania zawsze będą zgodne z wolą Boga, wiedząc, że każdy gest dobroci, każdy akt miłości, każde słowo pocieszenia nie umyka uwadze Ojca. Niech ta pewność motywuje nas do życia każdym dniem z celem i nadzieją, w oczekiwaniu na chwilę, gdy usłyszymy słowa: Dobrze, dobry i wierny sługo, wejdź do radości swojego Pana.
Wreszcie w sercu nadziei chrześcijańskiej leży obietnica tak wspaniała i wszechogarniająca, że przekracza granice naszego ludzkiego zrozumienia. Obietnica nowego stworzenia. Objawienie biblijne, kulminujące w Księdze Apokalipsy, daje nam wizję przyszłości, w której niebo i ziemia, jakie znamy, przeminą, a na ich miejscu Bóg ustanowi coś nowego i wiecznego. Rzeczywistość, gdzie obecność Boga mieszka wśród Jego ludu w sposób bezpośredni, namacalny i trwały. W Apokalipsie 21, wersety od 1 do 3, apostoł Jan daje nam okno na tę przyszłą rzeczywistość. Widzi nowe niebo i nową ziemię, ponieważ pierwsze niebo i pierwsza ziemia odeszły, a z nimi morze. Ta ostatnia wzmianka symbolizuje chaos i separację, która istniała między Bogiem a ludzkością. Nowa Jerozolima, święta i błyszcząca, zstępuje z nieba od obecności Boga, przygotowana jak panna młoda, ozdobiona dla swojego ukochanego. A potem potężny głos z tronu ogłasza: oto przybytek Boga z ludźmi. Bóg będzie mieszkał z nimi. Oni będą Jego ludem, a Bóg sam będzie z nimi. Ta wizja jest radykalnie przekształcająca. Mówi nam o ostatecznym stanie rzeczy, gdzie wszystkie luki między Stwórcą a stworzeniem są zamknięte. Obecność Boga, która kiedyś mieszkała w namiotach i świątyniach i przyszła do nas w osobie Jezusa Chrystusa, ostatecznie przenika całą rzeczywistość w sposób niekwestionowany i niezmienny. Ból, cierpienie, płacz i śmierć, te rzeczywistości, które tak bardzo nas dręczą w tym upadłym świecie, zostaną wyeliminowane. Sprawiedliwość, pokój i radość będą panować pod bezpośrednią suwerennością Boga. Ta obietnica nowego stworzenia jest filarem nadziei chrześcijańskiej, ale także wezwaniem. Wezwaniem do życia dzisiaj w świetle tej przyszłej rzeczywistości. Wezwaniem do odzwierciedlenia już w tym świecie wartości świata, który ma nadejść. Jako obywatele Królestwa Bożego jesteśmy zachęcani do promowania sprawiedliwości, praktykowania miłosierdzia i chodzenia pokornie z naszym Bogiem. Jak nas zachęca prorok Micheasz w rozdziale 6, werset 8. Nowe stworzenie nie jest tylko celem, ale kierunkiem. Wskazuje nam, jak powinniśmy żyć w teraźniejszości, jakie decyzje podejmujemy, jak traktujemy bliźniego i planetę. Jesteśmy wezwani, aby być agentami Królestwa Bożego tu i teraz, antycypując przez nasze działania i sposób życia, co zostanie w pełni zrealizowane w końcu czasów. Ale co to oznacza dla nas na co dzień, czekając na tę obietnicę? Oznacza, że każdy akt miłości, każdy gest współczucia, każdy moment prawdziwej adoracji są echem tej przyszłej rzeczywistości. Są nasionami nowego stworzenia zasiewanymi w czasami jałowym gruncie naszego świata. Oznacza to, że pomimo trudności, wątpliwości i wyzwań, z którymi się mierzymy, mamy pewną nadzieję i chwalebną przyszłość. Ta wizja nowego stworzenia rzuca wyzwanie, aby spojrzeć poza widoczny horyzont, żyć z wieczną perspektywą.
Zachęca nas, abyśmy pokładali naszą wiarę i zaufanie nie w przemijających realiach tego świata, ale w Bogu, który obiecuje uczynić nowe wszystkie rzeczy. W naszej życiowej podróży napotykamy nieuchronną prawdę. Śmiertelność jest faktem naszej egzystencji. W obliczu tej rzeczywistości jesteśmy zmuszeni zastanowić się nad znaczeniem naszego przejścia przez ten świat i nad spuścizną, którą chcemy zostawić. Biblia, nasz moralny i duchowy kompas, oferuje nam bogatą i głęboką perspektywę na to, jak patrzeć na życie w świetle wieczności, która na nas czeka. Pytanie, które pojawia się przed nami, brzmi, jak powinniśmy żyć, wiedząc, że pewnego dnia dojdziemy do końca naszej ziemskiej podróży. Odpowiedź, spleciona w świętych pismach, jest jasna. Powinniśmy żyć życiem, które odzwierciedla miłość, nadzieję i wiarę, którą mamy w Jezusa Chrystusa. W Ewangelii Mateusza 22, werset 37, Jezus instruuje nas co do największego przykazania. Kochać Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. To nauczanie kształtuje naszą egzystencję, popychając nas do życia każdego dnia z celem, dążąc nie tylko do własnego szczęścia, ale także do dobrobytu tych, którzy nas otaczają. Jednak wielu z nas żyje tak, jakbyśmy mieli gwarancję jutra, odkładając na później kluczowe decyzje i odkładając poszukiwanie głębszej relacji z Stwórcą. Niepewność co do wiecznego przeznaczenia może być źródłem niepokoju, ale także zaproszeniem do refleksji i zmiany. Ewangelia Jana 14, werset 6 przypomina nam, że Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak przez Niego. Ta prawda powinna motywować nas do szukania autentycznego połączenia z Bogiem, uznając potrzebę odkupienia i zbawienia oferowanego przez ofiarę Chrystusa. Dla wiernych śmierć nie jest przepaścią ciemności ani końcem drogi, ale przejściem do życia wiecznego u boku naszego Ojca Niebieskiego. Ta myśl inspiruje nas do życia w sposób, w który każdy czyn, każde słowo i każda myśl są zgodne z nauczaniem Chrystusa, rozpowszechniając dobrą nowinę Ewangelii, gdziekolwiek się znajdujemy. Nasza czasowa egzystencja jest okazją do demonstrowania bezwarunkowej miłości Boga, służenia bliźniemu i przyczyniania się do budowania sprawiedliwszego i bardziej współczującego świata. Reflektując nad przemijalnością życia, jesteśmy wezwani do podjęcia ostatecznej decyzji, jak chcemy żyć dzisiaj i jutro. Biblijna mądrość kieruje nas, aby wybrać drogę wiary, miłości i nadziei, idąc z Chrystusem i pozwalając, aby Jego światło prowadziło nas przez cienie tego świata.
Dokonując tego wyboru, znajdujemy nie tylko wewnętrzny spokój, ale także obietnicę wiecznego dziedzictwa. Dlatego w obliczu nieuniknionej podróży, którą wszyscy musimy odbyć, pytanie, które się nasuwa, brzmi: czy żyjemy w sposób, który czci Boga i odzwierciedla Jego miłość do ludzkości? Czy jesteśmy gotowi na spotkanie z naszym Stwórcą? Odpowiedź na te pytania kształtuje nie tylko nasze wieczne przeznaczenie, ale także jakość naszego ziemskiego życia. Zapraszam Cię więc, abyś dołączył do mnie w tej ciągłej podróży za znaczeniem, celem i odkupieniem. Niech będziemy razem kroczyć ręka w rękę z Panem, pozwalając, aby Jego Słowo oświetlało naszą drogę i inspirowało nas do życia każdego dnia z wdzięcznością, miłością i nadzieją. Niech nasze życie odzwierciedla chwałę Boga, przyciągając innych do światła Chrystusa i przyczyniając się do świata przemienionego mocą Ewangelii. W tym momencie refleksji niech każdy z nas spojrzy w głąb siebie, oceniając naszą drogę z Bogiem i potwierdzając nasze zaangażowanie w podążanie śladami Jezusa. Niech pamiętamy o ofierze na krzyżu i żyjemy w sposób, który sprawia, że ta ofiara nie była na próżno. Niech nasze życie będzie listem miłosnym do świata, demonstrującym piękno i głębię miłości Boga do każdego z nas. Zamykam ten moment dzielenia się z zaproszeniem. Dołącz do nas w tej podróży wiary, nadziei i miłości. Niech rośniemy razem, budując siebie nawzajem i rozprzestrzeniając światło Chrystusa we wszystkich zakątkach ziemi. I robiąc to, niech znajdziemy prawdziwą radość i satysfakcję, które tylko życie w Chrystusie może zaoferować. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich, prowadząc nasze kroki i wypełniając nasze serca swoją nieskończoną miłością. Podróż jest długa, ale nagroda jest wieczna. Chodźmy razem z wiarą ku obietnicy życia wiecznego u boku naszego Ojca Niebieskiego.